Widzowie, jak to mówią ludzie, którzy jeżdżą na kołach, samochód jest od jeżdżenia. Więc w dzisiejszym odcinku jadę na kołach Subaru, a potem wracam po drifcie z toru Białystok. Życzcie mi szczęścia i szukajcie mnie na trasie, jakby mi się coś spieprzyło. <laughs> Ogólnie tor Białystok jest znany ze swojego świetnego dojazdu, z tej autostrady, która do niego prowadzi. Chyba żartowałem, że coś tu załatali, jednak nic nie załatali. Widzowie, jesteśmy na kolejnej rundzie Rallycross Białystok! Fajnie jest, powiem wam, super mi się podoba. Ty, one piszą ci na DM, że jesteś kotem?
Tak, zabieraj to!
Nie mam ręki!
No to kurde, nie pal.
Widzowie, poziom jest bardzo wysoki. Temperatury wody. Jakby wam to wytłumaczyć? Fura się grzeje po pół okrążenia, nie wiem co jest 5, także nie wiem, czy dzisiaj będzie pojeżdżone.
Jesteś gotowy na disco?
No?
Jesteś gotowy na polo? To chodź ci pokażę, co mam w bagażniku, o czym zapomniałem.
A jak? Dawaj.
Ale
Idziemy do Mariuszka do bagaja.
teraz patrz.
Dawaj, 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 dawaj.
No już. Padam. Koło zapomniałem wyciągnąć.
Kormoranik. Teraz będzie mniej dymił.
Daj no 2 złote. Daj no 2 złote.
Daj 5.
Daj 2. To daj 3.
Otrząśnij się.
To daj 5.
Dobra, Menelu, idź do tego żółtego gablota. Ty, opony chyba schodzą szybko, co?
Strasznie, stary.
Strasznie, strasznie szybko. Tyle okrążeń mogę zrobić.
Ale mam tu pryszcza, widzisz? Tu miałem pryszcza.
Tyle okrążeń, tyle mogę.
O jest. No, no, no.
A potem jestem zagotowany.
No, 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 no. No, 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 no.
Widzowie, chillera, utopia. Nawet się jeździć nie chce. Wszyscy stoją. Wróbel partyzant przyjechał bez samochodu. O, proszę bardzo, nie chowaj się. Mariuszek gwiazda roka. Ogon też popsuty. Kaleso se zmienia. Naprawdę nie ma dzisiaj parcia na jazdę. BMeczka się popsuła. Holender.
Nie pytaj pan, kurwa, nie pytaj.
Taki dobry samochód był.
Opel Astra, dobry samochód.
Dobry samochód był. Powietrzanko hydro się odbywa, widzowie. Ale tu ekipa. Mariuszek dał się przejechać temu kurde dżentelmenowi i dżentelmen narobił.
A wiesz, on jeszcze mówił, że ja chcę sprzedać ten samochód i teraz już rozjebany, to już muszę kupić, nie?
Że ja... Tak, to ja już go nie chcę.
Mariuszek, jak to było? Opowiadaj.
Ja już go nie chcę, bo jest... Nie, już go nie chcę, sprzedany jest samochód, także już w żadnym odcinku go nie zobaczycie.
Kurde.
Nie no, miałem jakiegoś takiego gościa, Pawła Passata, nie? Ogólnie kurwa, morda zajebista, spoko ziomek. I kurwa kiedyś mi opowiadał, mówi, ty, tak na motorze się chciałem przyjechać, kurwa, no tak chciałem, kumpel motorem przyjechał, mówi, daj mi się przejechać, mówi, Paweł, nie, bo mi rozjebiesz. No kurwa, no daj mi się przejechać, nie rozjebię. Paweł, rozpierdolisz mi motor. Daj mi kurwa, bo sam go wezmę. Dobra, masz. Paweł wsiadł, kurwa, chce ruszyć, klama zajebał, wypierdolił mu motor spod dupy, rozjebał go, on mówi, Paweł, rozjebałeś mi motor, a Paweł mówi, na chuj mi dawałeś. I tyle, nie?
No i po chuj mu dawałeś.
Pokój mi dawałeś.
Koniec.
Kurwa. Weź.
Tak jest.
Kurde, widzowie, rewelacja, jak nam się dobrze teraz jeździ we dwóch. Lexusik, guys. Nie, sorry, tu jest guys, tu jest nice. Pięknie jest, naprawdę rewelacyjnie się jeździ. Mariuszek, powiedz, że się rewelacyjnie jeździ.
Rewelacyjnie się jeździ, na tych kormoranach, kurwa, teraz to się zesrałem w trochę.
More traction, more traction, more energy, more energy.
Ale jak traction?
A tu jest more energy?
No nie, nie ma wspomagania.
Właśnie tu nie ma.
Nie, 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 pojechali.
Ujebało mu kołoso od pomposo wspomagania osoby.
Pechowy samochód. Dobry samochód był.
No to niedobry samochód był.
Ale będzie. Góra czy dół? Wróbel, góra czy dół?
Chyba nie. Ty, on ma 5 przed liczby zalądź, 50.
Co tu się wyprawia?
Remont będziemy robić.
Znowu?
Za godzinę będziemy jeździć po remoncie. Dobra. Pokaż panel.
Ale czemu on tak upierdolił? Oleju nie miałeś?
No jak to nie, jak jest, kurwa?
Okej.
Kurde, nie widać.
Spalił cały, bo tam walił na niebiesko.
On wącha panewkę.
Widać, tu masz takie dwa opiłki.
Ale nie, ma na bagnecie jest, nie?
No. Kamerą tego nie zobaczy. A podłóż rękę. Wróbel, weź asystuj. Podłóż rękę.
No jest.
Co?
Nie ma!
Nie ma!
Siedź tam, siedź tam powiedziałem.
Mamy własnego sopka. Dobre już.
Mamy własnego sopka.
Wypuszczę cię.
Typowy tuning.
Zaraz się zesram, zżygam i to zjem.
Powiedz, <laughs> jaką oponkę polecasz? Ja słyszałem, że Extreme jest najlepszy. 300 kółek na jednym.
Na pewno, stary kurwa, ta 300. Ze spinami? To kurwa 600, stary.
<laughs>
Chcesz łyżwy, człowieku? Nie idź na łyżwy, tylko idź kurwa po ekstremy.
Extreme są super. Aż naracharał na nie.
No tam narzekasz, jeździłeś, jakbyś miał 1000 koni. Już nie gadaj. A to, że cię spinowała, bo mocy nie ogarnął.
<laughs> Jak się krzesło wydało. Chłop ma opium na bagnesie, a ci mu mówią, nie no weź sprawdź, weź zobacz, odpal jeszcze raz. No odpal.
Znaczy mam tego.
On ma motodoktor.
Lej.
Odpal i tak przytrzymaj na osobę.
Ucichło. Uzupełnię wam tą historię paroma słowami z postprodukcji. Generalnie to były ostatnie opony, ja byłem mega zgrzany, żeby polatać dobrze za Mariuszkiem, bo przed Mariuszkiem jedzie touring, w którym siedzi kamerzysta w bagażniku. I powiem wam szczerze, zmęczenie, całe to napalenie to nie jest dobre połączenie, ale sobie to ładnie zrymowałem. A efekty tego widzicie właśnie teraz. O kurwa nie. Ach. Ja pierdolę. Żyjecie? Kasowali im gabloty.
Możesz zjechać nim. Na kapie dojedziesz.
Widzowie Motorsports. Trochę odjebałem. Nie wiem jeszcze dokładnie, co się stało z samochodem, bo to wiadomo, widać tylko tam przygięty fartuch, błotnik, zderzak, lampa, ślizg, chłodnica wody. Poza tym, nie wiem, poza tym chyba git, ale niestety ten drugi gorzej dostał. Akcja ratunkowa, bo miałem wracać na kołach. Spróbujemy spuścić płyn, który już częściowo sam się spuścił, i zespawać takim szajsem, którego nie widzę, chłodnicę i nie wiem, naprostować to jakoś.
Oklejony, oklejony.
O, my bad. Dobra, z grubsza jest poklejone.
No, poka tutaj, poka.
Poka tutaj, no poczekaj. No, tak ładnie poklejone, całkiem ponolowane. A tutaj jest przekoszone, jest krzywo, jest bardzo krzywo. Ale trochę żeśmy tu podprostowali, trochę prosto, trochę krzywo, zaraz zobaczymy.
Ale trochę prosto.
No, mam nadzieję, że się uda wrócić. A, no i jakby tego było mało, to Mariuszek jeszcze pojechał na poprawkę, żeby sobie z chłopakami nagrać jeszcze jeden przejazd kamerowany. To poprawił. <laughs> Tankowanko. No widzowie, życzcie mi powodzenia, bo będzie jeden z tych gorszych powrotów. Lexusik cały, a nie, prawie cały. Poczekajcie, poczekajcie, jeszcze wam coś pokażę. No, pomachaj dla widza.
Cześć, boyfriend.
Babrochu. Co jest, mój friend? Drzwi! Co się stało w drzwi?
Lecieliśmy już w sumie ten ostatni przejazd. No i ja chyba za Fidżim leciałem. Tam wiesz, nagrywali tą kamerą i leciał za mną gościu 4-6. No i w sumie wsunął mi się tutaj, wiesz, tak pyknęliśmy się, nie?
Widzowie! Zaczynam wierzyć, że to się uda! 20-30 kilometrów przejechane! To się może udać! Stówka za nami! Stuwa! Ja pierdzielę, jak to się uda! Co prawda śmierdzi, śmierdzi strasznie spalenizną. O Jezu, ale jak śmierdzi. Jak wam pokazać, że śmierdzi? No strasznie śmierdzi, no! Zobaczymy, ile Subaru spaliło na 110-120 km. No, patrzymy. Oj. Nie no. Oj, to więcej niż Golf. Cholera. Więcej niż Golf.
Robiliśmy zaglądy, jak jechaliśmy. Że się zatrzymujesz po to, żeby sprawdzić.
No tak. Ojej, oj, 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 no weź! No uspokój się, co jest? 13 litrów.
Kurwa, to jest ekonomiczna fura, nad morze można jechać. No to no, mówię, guma spuchła.
Ale jak?
Ale kurwa jaja. A, fu, jakie to jest gorące.
Dobra.
O kurwa, ła! Marcysiowi się Maryjka na plecach odbiła.
O co chodzi z tą Maryjką? Weź, nakręć to.
No, masz słone plecy, no co ci będę mówił, no.
O nie. No widzowie, cóż, no drift happened, kurwa. Nie polecam driftować. Nie, żartuję, polecam driftować.
Zderzak po bumper ci odpadnie.
Bumper. Bumper nic mi nie odpadnie. Dobrze będzie. Co ty się w ogóle znasz na zabijaniu? Znasz się trochę?
Damian, proszę cię.
Dobra, nie w kolano. Strzelaj w opony, jedziemy.
Ale ma antenę zajebistą.
Ręce dostanie. No weź, zostaw ten.
Żeby mu Radio Maryja oddał.
Ja nowy.
Dobra, widzowie, jedziemy dalej do chaty.
Do chałupy.
A ja...
13 na 100.
<clears throat> Ładny Lexus, ładny zestaw.
Dobry samochód był. Dobry samochód był. Dobry samochód był.
Ale ty masz wąsy, jaki ty masz koper w ogóle.
No, jak Majeran. <laughs>
Bez kitu! <laughs>
Dobra, widzowie. Widzowie, bo już nie mam siły z tego Badbrocha. Jedziemy.
Dobra, Marcinko, nara.
No to cześć, chłopaki, cześć.
No, nara.
Warsaw, widzowie! Naprawdę, co by o nim nie mówili na mieście, to całkiem dzielny wóz to Subaru. Chyba przestanę mówić Subaru, bo Subaru strasznie chujowo brzmi. Toyota mi się bardziej podoba. Muszę sobie kupić Toyotę gt86. Ale fajnie gada, haha! No widzowie, 216 km w Subaru. Jak jestem umęczony, to się w pale nie mieści. Ale fajnie było przejechać tym samochodem. To wam będę dużo mówił. Piękna gablotka, dojechała. No widzowie, jak widać gablotka podaje. Wszelkie plotki o tym, że jest skończona, są nieprawdziwe. No ale cóż, chyba czas na podsumowanie szkód, bo ostatnio trochę się działo przy tym samochodzie. Także pokażę wam, co się stało. Zaczniemy od tyłu. Zaczniemy od tyłu, z tyłu są ciekawsze rzeczy. Zderzak już nie jest taki piękny. Tu się zawinęliśmy pod auto. Niestety. W trakcie zawinięcia pod auto pogubiły się zaślepki. Tu się zderzak zawijając pod auto opalił się o wydech, tu się cały opalił o wszystko. Nie jest przyjemnie. Idziemy na drugą stronę. Tutaj to się tak dużo nie zmieniło, bo ten próg jest gdzieś tutaj podłamany. To nie są straszne rzeczy. No i tu się robi najgorzej. Ale zacznijmy od tej strony, bo to jest tak jeszcze, tak driftcarowo. Tu by jeszcze przeszło. Gorzej, tak, tryteczka, bo już nam nie lotka, tylko dokładka odpada. A tutaj mieliśmy bliskie spotkanie z pięknym samochodem, z piękną PS-ką. To już zresztą widzieliście wcześniej. Możemy to pokazać bliżej. Dostałem w koło. Jak widać, to jest trochę przestawiona zbieżność. Nie na tyle, żeby nie dało się jeździć, ale szału nie ma. Całe tu wszystko jest połapane trytkami.
Jakbym to zdjął, to byście widzieli, że tam też jest belka połamana, intercooler, chłodnica wody, którą żeśmy polepili, pewnie widzieliście już to wcześniej, klosz lampy, zobaczymy, może się uda tylko klosz wymienić. Rozszedł się fartuch, tutaj dobrze to widać, na tej szczelince. Zaglądam jeszcze pod maskę, jak się otworzy, bo to nie jest takie oczywiste. Jedna strona, dobra, poszło. Zapraszam pod maskę. No tutaj tak. Lampa połamana. Kurde, no chciałbym Wam pokazać, co się dzieje tam na pasie, ale już nie będziemy tego rozbierali, bo jest parę rzeczy do pokazania, ale trudno. Już nie dzisiaj. Udało się tym samochodem w takiej wersji wrócić 230 km, także nie było źle. Widzowie, pamiętajcie, że odpisujemy na wszystkie komentarze już w sumie od zawsze. Wpadajcie na Instagrama, bo tam jest kupę zdjęć z tych wszystkich eventów, na które jeździmy. I pamiętajcie, że drift to ciężki kawałek chleba.